Zaraz o, przestanie się nagrywać. Bo... Aha!
Ja kurwa za tobą łażę od dobrych, kurwa, od tego ci tam tygrys zrobił nawrót, ja za tobą łażę non stop.
Jej, mam Naganta, zacz...
Najeb mu!
Gdzie on jest? A to jego nie ma!
Gdzie ty kurwa? Gdzie ty żeś speedruna już zajebał? On już pobiegł kurwa, o kurwa, Franek tryharduje.
Mm.
Franek speedrun robi, ale fajna japońska działo.
Hmm.
Japońska działo!
Taka fajna, w ogóle nieużyta z innej części.
What the hell?
Widzisz?
Przez chwilę widziałem, jak ra tak, rak rakiety Devilvertera leciały z tej kopalni.
Co ty kurwa Franek oddupiasz?
Ile to?
Możesz kliknąć R jeden, o ile masz dobrze ulepszenie.
Nie.
Nie, on jest specjalny. Fajnie, że u mnie on trzymał masa tego P M a i strzelał w powie... Może, że ty go widzisz przez ścianę, tak? Że ty tak celujesz u mnie?
Mhm.
E, u mnie... E, u mnie...
Także kamień wybuchł.
E, najlepiej, że Franek jak celuje, albo chodzi na tym z, z tym, to jego mas strzela sam z siebie, dosłownie ma taką animację. Aha, tak, już to widzę.
O!
No, bombiczek.
Jej, mafia wygrała!
Dobra, to teraz się pocimy, nie dajemy mu żyć.
O nie. Też mogę wyjść.
Masz, masz ma bagnet?
Też mogę wyjść. Dziękuję za grę.
Popłakał się!
Nie, masz chyba nie ma magnetu.
Popłakał się! Bombiczek!
Masz chyba nie ma magnetu.
Nie, mas nie ma. Jedyne co ma bagnet to jest Car, Springfield i koniec.
Ja nie wychodzę. Chwilę.
<laughs> Chyba tyle.
Kurde, się zasłonić muszę i zaświecić. Mm. Mm.
Fajny piat.
No zaświeć to. Dziękuję.
Chodź zjadł kabel.
Koci.
Yy, no szczerze, raz mi kot przegryzł kabel od słuchawek. Przez co nie mogłem kurde grać z innymi.
Kurwa, Franek, ty jesteś tak cichy, że już widzę, że wszyscy wokół ciebie na czerwono są.
Też to widzę.
A! Kurwa, ci snajperzy dobrego aimbota mają! Wykryli Franka, strzela do mnie!
Miejsce troll.
O kurwa, ale tigre mnie widzi.
O, gdzie tygrys?
A ci ci snajperzy w tej grze to oni mają dosłownie aimbota, oni przez krzaki, przez wszystko kurwa widzą.
Tak.
Tak stricte, kurwa, normalnie.
To.
Aha.
Anomalia.
No dobrze.
Technologia.
Kurwa, muszę użyć drugiego bandaża, bo znowu krwawię.
Snow. We need snow. Indeed.
My name is Victor Reznov. Jest ten piat, który tu leżał.
Tu biegają.
Kurwa, biegają jak pierdoleni jacyś.
Potwierdzam. O nie.
O nie. Kurwa, myślałem, że taką fajną rzecz znalazłem, to nie jest taka fajna rzecz, co myślałem.
What the hell? Fajnie, że mu to przez łeb przeniknęło. No
Jo.
nie. Fajne czerwone... O nie.
O, flashbang.
Lec.
Oppenheimer poznał swoją własną tą, kurwa, medycynę, dostał wybuchem po ryju.
Ożyw! Ożyw!
Medycyna, kurde.
Ożyw!
Zostaw go!
Dobrze.
On nie ma prawa bytu.
Vendetta.
No i chuj.
<laughs> On nie ma prawa vendetty.
Misja jedenasta. Ile to będzie misji?
Rezno, Dimitri, we need to cook, kurwa.
Z piętnaście ile?
Reznów.
Kurde, no.
O, kurwa, Kamil Gameplay.
Jesse! Jesse, don't, Jesse, don't, don't, don't touch my balls. Jesse, don't touch my, my balls.
Nie wiem.
Ta mapa mi się całkiem podoba. Fajnie się gra na inwazji.
O kurwa, tygrys.
Włodzimierz Biały. No już mnie chłop oznaczył. Co to ma być za spawnka?
Jer Jeremiaszu, nie dotykaj moich, moich kul.
Co?
Jak zniszczyć tygrysa piatem?
Jak ty żeś mnie niby zabił?
Strzela gdziekolwiek?
Weź mi to wytłumacz.
<laughs> No żeś biegi...
Po prostu nawet mnie nie... Ty mnie nawet nie trafiłeś.
Żeś biegi cię zastrzeliłem. No żeś biegi ci zastrzeliłem, no.
Nie?
Tak?
Ty mnie nie trafiłeś.
Pierwszym cię może nie trafiłem, ale drugim cię centralnie w jaja ci ostrzeliłem wybuchówką.
U mnie żadnym nie trafiłeś.
My magic.
Kurde, przelatują koło mnie dwa pociski, nagle moja postać zdechła sama z siebie.
Tak rozejdziesz się po łokciach. O, rany, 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 jestem najebany.
Nie umiem.
No masz rację, jesteś najebany, pierdolisz farmazon jakiś.
Ten co?
O, a co to za snajper tam stoi? Ty, a co się stało, jak mu strzelę w jądro?
Gdzie? Gdzie?
No co za typ, no tra w trawę strzeliłeś.
No i...
<laughs>
I zabił mu afrykański, afrykański trzepot jądrami.
Leży sobie.
Zajebist. Panie, że krzak nie przepuszcza pocisku.
Vendetę za Vercross.
Vendetę.
Call of Duty World at War.
No, tylko że to farsz.
Farsz.
Farsz. Farsz czerwony winiary.
Tak. <laughs> Farsz.
Nie znasz się.
Fałsz, kurwa, czerwony winiary najebany. I stary winiarek.
Fałsz.
Hmm. Ej, tutaj jestem ja z kolegą, widzę kolegów z Mołdawii, nie wiem, czy już ich za zabijać, czy nie.
No kurde! No co za spam...
Gdzie on jest?
Spam camp, kurde.
Mm.
Mm, łóżko.
To ma takie plejsy.
U mnie, u mnie w tył czapki trafiłeś tylko.
<laughs> Nie mów.
Nagle z czapki zaczęła krew lecieć.
Zajebiste te rewanże są, ty. Początek inwazji, trzydzieści sześć, pięć, trzydzieści pięć sekund.
E, obejrz to, co ci wysłałem Demomesa.
Czekaj, bo jakiegoś dzieciaka napierdalam na inwazji.
Demo, Demomesa? Demomesa? Taki nowy tego Demomena?
Tak.
Tak, to jest o tym momencie.
Tak, dosłownie Half-Life, ten Half-Life Black Mesa, tylko że same Demomen.
Ty, Franek, zobacz, tam kolejny rzut jest. Jadą jakieś szkopy.
Nie dostałem z tego typu pistoletu na flarce za skam.
A on miał bandanę jak, kurwa, nie wiem, terrorysta?
Człowieku. On tutaj jest. Nie, tutaj też nie ma.
Bandanek terroryst.
Tak, gangster, przepraszam.
Tak, Beforce, Beforce, Beforce!
O, jest tutaj, no, to jest on. Bambik jesteś.
Już mnie chłop widzi.
Jaki chłop, co?
Gdzie on jest?
Właśnie. Czy on, kurwa, polas tam?
Na wiatrak.
Nie.
Patrz, wiatr ma tam zasięg.
Nie, on jest teraz na moście, patrz, moje cheaty mówią mi, że... Nie, nie jest na moście, jest przy moście. Patrz, moje cheaty mówią, że on jest, że on jest gdzieś tutaj. Patrz, na most biegł. Widzisz to? Patrz, patrz jakie cheaty. Patrz, on się teraz czołga. Myślisz, że nie dostanie buły?
No nie, no kurde.
<laughs>
<laughs> Grać się z wami nie da.
<laughs> Go.
Kurde, nie da się z wami grać.
Jezu, ze mną Franka byś porobił. Ja, ja, ja kocham moje, kurwa, przeczuwanie tego, <laughs> gdzie on może być.
No to właśnie, <laughs> tylko nie używaj.
Klikam prawą gałkę, już mam wallhacka. No, no, nie, nie widzę cię przez ścianę, ale wiem, gdzie jesteś, nie?
Dawaj, przejdźmy tą misję. Dawaj, przejdźmy tą misję.
<laughs> To jest najlepsze.
Dawaj, Poffer, przejdźmy tą misję.
Uwaga. Dobra, zrespił się przed nami.
Ale no,
Przestań.
Patrz, on jest teraz, on teraz będzie szedł, teraz on idzie, kurwa, jest koło tego zadania opcjonalnego, nie?
przejdźmy tą misję.
Idzie tam, dobra, idzie koło spadochronu. O, przychodzi koło auta.
Stoi za autem, bo jest obsrane zbroję ma.
Zwłoki.
O, przebiega. Przebiega.
Umiera.
Przebiega. <laughs> O, uwaga. Wbije do domku na herbatkę. Nie, siedzi za, za górką. Strzela, kurwa. Na chuj strzelasz to drzewo, co ono ci zrobiło?
M G.
Wietnam.
Wie.
Wietnamiz- Wietnamizacja.
No. Kamień stoi centralnie koło tego budynku z, z celem emocjonalnym. Przebiega. Biegnie w stronę mostu. Biegnie ulicą. Jest przy, przy barierkach. Biegnie ulicą.
Już mnie oznaczył.
<laughs> O, biegnie ulicą. <laughs> Biegnie, biegnie. O, patrzy lornetką. Szuka kurwa pięciu złotych. No. Kamil, co widzisz w tych lornetkach?
Ptaki.
Widzę szkopa!
Palącą się beczkę.
Mogę w niego strzelić?
Nie.
<laughs> Nie, daj mu, daj mu szansę, on jest, on jest, on już morale ma na takim poziomie przez tym, jak ja mam wallhacka bez wallhacka.
<laughs> Już nie. No co za chamy, tak, nie, ty, nie strzelaj, co robi.
Z pistoletu, z pisto, z pistoletu do niego, kurwa, nie no. Tak, pistoletem go, pistoletem go, dawaj, ty, kurwa.
Poczekaj.
Ale ty masz przeładowanie, ja pierdolę, co ty masz za pistolet? Demoralizacja wroga i chuj. W stópkę, kurwa go!
Jaki kurde zero
Mm, lewituje, patrz, Harry Potter.
I'm dead. Dobra, kurde.
<laughs>
Nie wiem, zaraz kurde wyjdę, jeszcze coś pozmieniam.
O, zrespił się koło y, mostu.
Może.
Zrespił się koło mostu, bo, nie, koło tygrysa by nie, bo by pokazywał, że jest za blisko. Koło mostu się zrespił, jest w tej wiosce.
O kurwa, patrzy się na mnie.
Czemu tygrys jest na czerwono?
Dawaj, chowamy się tu.
Okej. Okay. Myślisz, że on nas to zobaczy? Czekaj, plecami się odwróć, plecami się odwróć.
Nie? O, bambiczek!
Powiedziała osoba, która całkiem wystawała z tego krzaka, kurde, nawet cię w krzaku nie było.
A najpierw, że on pierwszy tam wlazł.
Biegnę, biegnę, nagle widzę, nagle, ale ty, biegnę, biegnę, nagle widzę,
A...
A wojeban!
patrzę, kurde, patrzę w lewo i tylko widzę, kurde, Karla w niebieskim sweterku stojącego między kamieniami i krz a krzakiem, kurde. I myślisz, że go nie widać.
No nie, ile się na śpiewaku.
Babiczek, kurwa. Franek, babikowy strój masz.
Ale ja was tam rozstrzelałem.
Tak. I najpierw, że ty chyba mnie pierw zabiłeś, nie?
Ja.
Ole logi. Dobra, Kamil się zrespił koło kurwa zrzutu.
Ta pow, kurde, strzelasz do typa, którego celujesz, a trafiłeś chłopa innego.
Kamil jest koło zrzutu. Jest koło Noble Welfara.
Prze przez to przejść nie mogę, ale głupio.
O, ale Kamil, co tam, co tam, co tam, Kamil?
Już mnie widzi.
No już cię oznaczyłem.
No weź! <laughs> Weź ze świata. Oni kurde, wy tam kampicie, chamy.
O, a tu się da?
Nie.
Ja tu się nie da położyć, ale gówno. Nie polecam. O, o.
Fajne działo tam widzę.
O. O.
O.
O.
O, o, o.
O, Sniper.
O.
O, o.
Springfield, Thompson, M dziewiętnaście jedenaście. O.
Mafia.
Co to jest wpis jakiś wykrzyknik? O, do, pa, patrz tam.
No to jest latarnia, kurwa, na spawnie, ta taka, kurwa, naftowa. Hey, look over there. Mm. Szkop.
Mm.
Patrz. A patrz to. Powiedział, uwaga, auto szkopu, znaczy Jerry. Powiedział, że szkopy jadą.
Hmm.
Kurwa, kto
Hmm.
Ile ty żeś mi tam tych na...
tam, ej, kto z nas tam, ej, kto tam minę zostawił, bo sam nie wiem. Ja tak zapomniałem.
Chłopie, dwie miny tam stały.
A, to ja
Tam było z
Gdzie?
musiałem, to ja musiałem, to ja musiałem, bo ja chyba, ja zawsze zostawiam dwie.
kilka.
Ja tam zapomniałem, że tam miny są.
Całe schody żeś zaminował.
Zapomniałem, ja nie wiedziałem, że tam miny są, kurwa.
Chłopco, kurde, zaminował wszystkie schody, kurde, milion min tam stało.
Nie, dosłownie, no, dosłownie użycie min, to tylko użyłem dwa razy min. Wtedy co ty mnie zabiłeś i właśnie na tych schodach nigdy nigdzie więcej min, kurwa, nie użyłem. <laughs> On na całej mapie, kurwa, kurwa, dwie miny.
Gdzie ja jestem?
Gdzie jest Kamil? Kamil jest przy